Mistrzostw Polski. 19. Rajd Krakowski. Tym razem dopisała frekwencja. Na starcie stawili się prawie wszyscy liczący się w tym sporcie, w tej dyscyplinie. Pierwsza próba. Super OS Pasternik. W sumie do przejechania będą mieli 572 km, 21 OS-ów o długości 181 km. Wystartowało 58 zawodników, ponad dwa razy tyle, co w poprzednim rajdzie Kormorana. Tam narzekano na stan nawierzchni, na wyniszczający charakter rajdu. Tu zawodników było więcej, a i warunki, w którym przyszło im walczyć, lepsze. Kto wygra? Czy ekipa Toyoty, czy też ktoś z groźnych konkurentów? Paweł Przybylski ma największe szanse na zwycięstwo. I też jeździ najefektowniej. Bardzo dobrze w tym sezonie prezentuje się ekipa Renault Polska. Już trzy samochody startują. Dwa Clio Williams i jeden Clio 16V. I Robert Herba na Nissanie. Będzie miał kłopoty techniczne. Przybylski wygra 20 z 21 OS-ów. Na jednym z nich zajmie pierwsze miejsce ex aequo z Chojnackim na Fordzie Escorcie, a jeden wygra Bogdan Hering na Renault Clio Williams. Obserwatorzy rajdu zwracają uwagę na zmianę warty. Coraz więcej dobrych, szybkich aut, ale nie wszyscy kierowcy są w stanie nad nimi zapanować. To pechowy zakręt dla uczestników rajdu krakowskiego. I kolejny wjazd do rowu. Ale jak zwykle w takiej sytuacji można liczyć na pomoc kibiców. Choć strata będzie spora. I kolejne Clio w efektownym przejeździe. W sumie na mecie w pierwszej siódemce będą aż trzy Renault Clio. A tu walka o przetrwanie z pomocą kibiców. Udało się. I w drogę. W czołówce rajdu obok Toyoty Przybylskiego i trzech Clio także Ford Escorty. Najwyżej uplasował się Chojnacki z Namysłowskim na Fordzie Escorcie. Bogdan Hering zajmie drugie miejsce na mecie, a wygra Paweł Przybylski. Czy jedzie po kolejny tytuł Mistrza Polski? Więcej.